Cześć, dziś kolejny szybki pomysł. Przygotujemy placek cukiniowy. Jeśli jesteś pierwszy raz na moim kanale, zostaw koniecznie subskrypcję, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych przepisach. Na patelni podgrzewam tłuszcz, dodaję pokrojony boczek i gdy się zrumieni, dodaję pokrojoną cebulę oraz salami. Następnie dodaję pokrojoną paprykę oraz czosnek, przez chwilę smażę, następnie pokrojoną w kostkę cukinię i gdy straci jędrność, przygotowuję masę twarogowo-jajeczną. Do jajek dodaję twaróg, przyprawy, mąkę, blenduję do całkowitego połączenia, przekładam na patelnię i na małym ogniu smażę, aż całkowicie masa zastygnie. Sprawdzam co jakiś czas i po kilkunastu minutach placek gotowy. Posypuję natką pietruszki i możemy podawać. Znakomicie smakuje także na zimno, można przygotować jako opcję do pudełka, na przykład do pracy lub na wycieczkę. Więcej prostych rozwiązań znajdziesz w moich e-bookach. Polecam pakiety keto e-booków przygotowane specjalnie na okres wakacji. Znajdziesz tam mnóstwo pomysłów na wiele okazji. Do następnego razu. Pa!